Hej kochani, z tej strony Natka i dzisiaj zapraszam Was na pięciominutowe ćwiczenia na zdrowy kręgosłup. Usiądź w siadzie tureckim, zapleć ręce za głową, a następnie weź głęboki wdech, wyciągnij kręgosłup do góry i z wydechem zroluj się do centrum, zamykając klatkę piersiową. I znowu wdech, wyciągnij się do góry i z wydechem zroluj się do centrum.
If you found the one, you should never give her up. I think it's the way life changes when in love, yeah. I surround my soul with the positivity. That's why I don't worry about the things that I don't see, yeah. These days I don't worry about much. I think we should have some more fun. I still dream about the days when we were young. I'll take a hit and still finish in one, yeah, yeah. Oh, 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 oh. Memory lane isn't that too far away from our hearts, yeah, yeah. The ones we keep close, we should never let go.
Wyciągnij lewą rękę do boku i cały czas zachowując to samo wydłużenie w ciele, zegnij się do prawej strony.
So tell me who you love, baby. Take a moment to unwind, fix yourself and realign yourself with the world, baby. Yeah. Breathe slow, baby, yeah. Ooh. We should breathe slow, we should breathe slow, we should breathe slow. We should breathe slow, we should breathe slow, we should breathe slow. We should breathe slow.
I to samo na drugą stronę.
We should breathe slow.
Przejdź teraz do podporu przodem, a następnie będziemy wyginać kręgosłup do kociego grzbietu oraz w przeciwną stronę w łuk. Poczuj, jak angażujesz mięśnie brzucha, pośladków oraz łopatki, żeby wykonać tę pozycję.
Zmodyfikujemy lekko poprzednie ćwiczenie i z pozycji podporu przodem poczuj, jak biodra ciągną Ciebie do tyłu, a Ty przechodzisz do skłonu japońskiego. Powtórzymy to ćwiczenie kilka razy. Na ostatnie dwadzieścia sekund zostań z biodrami w dole i wyciągnij kręgosłup. Poczuj, jak przyjemnie rozciągają Ci się mięśnie pleców. Przyciągnij zgiętą nogę do siebie, a następnie postaraj się delikatnie zrotować korpus w przeciwną stronę. Poczuj rozciąganie w pośladku oraz w udzie. Cały czas wyciągaj kręgosłup w górę. I druga strona. Brawo, zrobiliśmy to. Jestem z Ciebie bardzo dumna. Pamiętaj o tym, żeby wracać do tych ćwiczeń systematycznie, tak aby zapewnić sobie komfort w pracy i po pracy. Życzę Tobie miłego dnia i widzimy się na macie.